Uchwała w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia wysokości stawki tej opłaty. Proszę o przeczytanie uzasadnienia.
Zgodnie z nowelizacją ustawy z dnia trzynastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, Dziennik Ustaw z dwa tysiące trzynastego roku, pozycja tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć z późniejszymi zmianami, od dnia pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku gminy objęły właścicieli nieruchomości z systemem gospodarki odpadami komunalnymi. Wypełniając dyspozycję artykułu sześć k ustawy, Rada Gminy w drodze uchwały zobowiązana jest dokonać wyboru jednej z określonych w artykule sześć j ustęp jeden i dwa metod ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi powstającymi na nieruchomościach zamieszkałych oraz ustalić stawkę takiej opłaty. Określone w tej treści artykułu sześć j ustęp jeden i dwa metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie nieruchomości zamieszkałej stanowią iloczyn. Pierwsze. Liczby mieszkańców zamieszkujących daną nieruchomość, albo dwa. Ilość zużytej wody z danej nieruchomości, albo punkt trzy. Powierzchni lokalu mieszkalnego oraz stawki opłaty ustalonej na podstawie artykułu sześć k ustęp pierwszy. Jako metodę ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi na terenie nieruchomości zamieszkałych, zamieszkanych przyjęto iloczyn liczby mieszkańców zamieszkującą daną nieruchomość oraz stawkę przedmiotowej opłaty. Przy ustaleniu stawki opłaty wzięto pod uwagę liczbę mieszkańców zamieszkujących na terenie gminy Jędrzejów, ilość wytwarzanych odpadów komunalnych, koszty funkcjonowania systemu gospodarowania odpadami komunalnymi oraz przypadki, w których właściciele nieruchomości wytwarzają odpady nieregularnie, a w szczególności, w szczególności to, że na niektórych nieruchomościach odpady komunalne powstają sezonowo. Powyższe dane uzyskano na podstawie analizy kosztów zagospodarowania odpadów, kalkulacji kosztów obsługi systemu oraz szacunkowych kosztów transportu odpadów dostarczanych do posesji R I P O K we Włoszczowie. Zróżnicowane, zróżnicowanie stawek opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi zbieranymi w sposób selektywny i nieselektywny ma na celu zachęcenie poprzez aspekt finansowy mieszkańców gminy Jędrzejów do segregacji odpadów.
Poprawi jakość środowiska naturalnego, a także pozwoli na osiągnięcie przez gminę Jędrzejów wymaganych poziomów odzysków odpadów. W związku z powyższym podjęcie przedmiotowej uchwały jest uzasadnione.
Dziękuję, proszę bardzo. Ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania? Proszę, pan radny Czajor.
Panie burmistrzu, ja na Komisjach Gospodarki Komunalnej i Porządku Publicznego oraz na Komisji...
Mogę? Mogę? Tak. Zgłosiłem autopoprawkę, że chcę ją zgłosić, panie radny.
Dziękuję bardzo, przepraszam, nie słyszałem.
Nie, proszę, panie burmistrzu.
Znaczy, przepraszam, że tak wpadłem w słowo, ale rzeczywiście
No, nie podniósł pan ręki, a, a radny pana wyprzedził, prawda?
yy, pan radny mnie tutaj wesprze, bo pan przewodniczący był zainteresowany. Tak. Yy, jak najbardziej wniosek komisji słuszny. Proszę o dopisanie w paragrafie trzecim, punkcie pierwszym, na końcu punktu pierwszego i na końcu punktu drugiego od gospodarstwa domowego. Zwrotu, proszę o dopisanie zwrotu od gospodarstwa domowego.
To jest w paragrafie pierwszym i
W paragrafie trzecim, ustęp pierwszy i ustęp drugi.
Paragraf trzeci, punkt pierwszy. Tak, drugi, tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, proszę bardzo. Ktoś z Państwa radnych? Pan radny Kuśmierz, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Panie Burmistrzu, zaproszeni goście. W sprawie opłat od śmieci akurat ja faktycznie i tu jeszcze jeden radny, żeśmy prosili, żeby wprowadzić to jak najszybciej, ponieważ przetarg wyszedł jak wyszedł, wyszedł bardzo tanio, więc mieszkańcy powinni tanio płacić za śmieci. Jednak utrzymywanie tej kwoty przez pół okresu rozliczeniowego, czyli przez dziewięć miesięcy, bo już ludzie za dziewięć miesięcy zapłacili, pozwoliłem sobie zrobić takie wyliczenia i twierdzę, że to na, na podstawie tych dokumentów, które żeśmy otrzymali na tą sesję, ta opłata jest zdecydowanie za duża, a uchwała, która jest przygotowana na obniżkę o tylko cztery złote, to jest po prostu śmieszna obniżka, ponieważ nie uwzględnia pieniędzy, które ludzie już zapłacili. Za pół okresu rozliczeniowego, czyli za dziewięć miesięcy, mieszkańcy już wnieśli opłaty. I niestety, skoro jest ustawa, że gmina nie może zarabiać na śmieciach, to niestety, ale trzeba to jakoś tym ludziom zwrócić. Prosiłem w trakcie y, poprzednich sesji, że jeżeli powiedzmy ta opłata już nadwyżka jest, to żeby pominąć powiedzmy jedną ratę wpłat-, wpłaty za śmieci. Okazało się, pan burmistrz powiedział, że to jest niemożliwe, że to musi być uchwała, więc trzeba teraz to bardzo się nad tym po-, pochylić, zastanowić, żeby tą kwotę, którą mamy dzisiaj zatwierdzić, była jak najbardziej zbliżona do rzeczywistych kosztów, które ponosi gmina na odbiór śmieci. Na podstawie dokumentów, które zostały przedstawione radnym, pozwoliłem sobie takie coś wyliczyć i zaraz to Państwu przedstawię.
To jest wyliczenie ceny opłat za śmieci na podstawie materiałów dostarczonych na sesję radnych. Pierwszy punkt. Miesięczny koszt funkcjonowania systemu to jest sześćdziesiąt pięć tysięcy dwieście złotych. Zakładana rezerwa przez pana burmistrza, która powinna być dziesięć procent, to jest sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Punkt trzeci. Koszt funkcjonowania systemu za jedną drugą roku, uwzględniając tą rezerwę, to jest czterysta trzydzieści tysięcy trzysta dwadzieścia złotych. Wpłaty od mieszkańców za jedną drugą roku, bo tak jak mówiłem, jest już y, pół roku, ale te dokumenty dotyczą y, półrocza, czyli sześciu miesięcy. To jest osiemset czterdzieści dwa tysiące trzysta trzydzieści dziewięć złotych przy ściągalności dziewięćdziesięciu dwóch procent. Nadpłata na je, za jedną drugą roku, czy za połowę roku czterysta dwanaście tysięcy dziewiętnaście złotych. Koszt funkcjonowania zbiórku, zbiórki śmieci plus dziesięcioprocentowa rezerwa w stosunku do, spła-, do spłat mieszkańców, czyli to jest czterysta trzydzieści tysięcy trzysta dwadzieścia złotych, podzielone